Czy da się przewidzieć, czy zachorujesz na chorobę Alzheimera? Zacznijmy od tego, czym jest choroba Alzheimera. Choroba Alzheimera to najczęstsza postać demencji, inaczej choroby otępiennej. Są to choroby, które wynikają z nieodwracalnych zmian, które zachodzą w mózgu i nie są to zmiany, które są związane z normalnym, naturalnym procesem starzenia się. Wbrew pozorom nie jest to taka rzadka choroba, jak się zwykle wydaje. Na demencję choruje około pięćdziesiąt pięć milionów osób na całym świecie. To więcej niż cała populacja Polski. A więc czy jest możliwość sprawdzenia, czy mamy predyspozycję do zachorowania na chorobę Alzheimera? Choroba Alzheimera ma dwie postacie. Pierwsza, tak zwana wczesna, to choroba, która występuje u osób młodych od około trzydziestego piątego do około sześćdziesiątego piątego roku życia. Tutaj mamy dużą możliwość przewidzenia zachorowania. Badanie trzech genów P S E N jeden, P S E N dwa i A P P zapewnia nam odpowiednią wiedzę i daje możliwość przewidzenia, czy zachorujemy na chorobę Alzheimera w przyszłości. Druga postać choroby Alzheimera to zachorowania powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia i nazywana jest powszechnie chorobą Alzheimera o późnym początku. Tutaj sprawa jest trochę bardziej skomplikowana. Wiadomo, że czynniki genetyczne wpływają na zachorowanie i między innymi niektóre warianty genu A P O E stanowią czynnik ryzyka. Natomiast wykonanie badania w kierunku wariantów genu A P O E nie daje nam stuprocentowej możliwości przewidzenia, czy w przyszłości zachorujemy, czy też będziemy zdrowi i unikniemy choroby Alzheimera. Badanie predyspozycji w kierunku rozwoju choroby Alzheimera możesz wykonać między innymi w Centrum Medycznym Damiana. Badanie, które oferujemy, obejmuje analizę sekwencji czterech genów P S E N jeden, P S E N dwa, A P P oraz A P O E, czyli daje informacje na temat ryzyka zachorowania zarówno na wczesną, jak i późną postać choroby Alzheimera.